Hej, Grunwald! Hej, Grunwald! Hej, hej, hej! Hej, hej, hej! Zieloni! Zieloni!
Rzuta! Dobrze!
No! Jest! Hej, Grunwald! Hej, Grunwald! Hej, hej, hej! Hej, hej, hej! Zieloni! Zieloni! Hej, hej, hej! Hej, hej, hej! Ruszają już chłopcy skrzydłami, już trąbka zagrzewa do boju, a piłka jak orzeł nad nami szybuje w bitewnym nastroju. Hej, już się na tarcie rozbija, a piłka się kręci wśród zwodów, to pędzi, to staje, omija, na flankach i środkiem do przodu. Hej, Grunwald! Hej, Grunwald! Hej, hej, hej! Hej, hej, hej! Zieloni! Zieloni! Hej, hej, hej! Hej, hej, hej! I Gruszczyk tej bramki nam bronił, i Pawlik tu strzelał nam gole, a w ręcznej Scholz meczy nie trwonił, fedrował jak górnik na dole. Gdy pola im rywal ustąpił, to Grunwald korzystał już z gratki, kibicom radości nie skąpił i piłka wpadała do siatki. Hej, Grunwald! Hej, Grunwald! Hej, hej, hej! Hej, hej, hej! Zieloni! Zieloni! Hej, hej, hej! Hej, hej, hej! Hej, Grunwald! Hej, Grunwald! Hej, hej, hej! Hej, hej, hej!
Uwaga!
Zieloni! Zieloni!
Ja! Ja!
Brawo, do... dobrze!
No nareszcie! Wyjazd, wyjazd, wyjazd! Wyjazd, wyjazd, idziemy! Wychodzimy, wychodzimy!
Brawo! Brawo, gol! Gol!
No! Jest! Jest! Hej, Grunwald! Hej, Grunwald! Hej, hej, hej! Hej, hej, hej! Zieloni! Zieloni! Hej, hej, hej! Hej, hej, hej! Hej, już się na tarcie rozbija, a piłka się kręci wśród zwodów. To pędzi, to staje, omija, na flankach i środkiem do przodu. Hej, Grunwald! Hej, Grunwald! Hej, hej, hej! Hej, hej, hej!